Witam serdecznie w kolejną niedzielę. Na dzisiejszym nagraniu będę chciał zaprezentować kilka sztuk młodzieży z obecnego sezonu rozrodczego, a więc sezonu 2001-2022. Przyniosę, myślę, 2-3 sztuki czarne i 2-3 sztuki szare z tych starszych miotów już, na których można coś zobaczyć, że ten królik będzie jakoś tam w miarę się prezentował. Osoby, które śledzą mnie na Facebooku, to myślę, że będą w stanie dostrzec, że te króliki były już tam pokazywane. Natomiast dzisiaj zaprezentuję je trochę w szerszej perspektywie. Na pierwszy rzut idzie samczyk z października o numerze, pokaż ładnie, 10 129, czyli październik ubiegłego roku. On był pokazywany na Facebooku. Samczyk właśnie z bardzo fajną głową, jak na takiego młodego królika. Kwadratowy łepek. Okrywa to, co przed chwilą prezentowałem, również niczego sobie. Jest on po obydwojgu rodzicach mojej hodowli. No, taki przyjemny, przyjemny samiec wyszedł. Kto ogląda moje filmiki na bieżący, to jak powiem numery ojca, to może sobie skojarzy, bo ten ojciec był pokazywany jakiś czas temu, jak był mniejszy, to znaczy był malutki, potem trochę większy. No i na Facebooku też na zdjęciach był pokazywany. O, tu ładnie widać, jak ustanie. Łapka fajna, okrywa również łapek. Ojciec jego to mój samiec o numerze M-167 1 1 17. Także dla moich wiernych widzów to taka mała pomoc, żeby sobie go odnaleźć. Zaraz przyniosę również czarną samiczkę po tym samym ojcu, również po mojej samicy, tylko po innej. No nie ukrywam, że ten 1.1.17 zostawił sporo dzieci bardzo fajnych. On miał taki właśnie, to był typ królika bardzo wystawowy, na takiej pięknej głowie, super, super włosie. Połączyłem go ze swoimi samicami o innych gabarytach, no i wyszły takie oto to owoce tego połączenia. Wspominana wcześniej samiczka również była pokazywana na Facebooku. Samiczka o numerze 9120. Jeżeli mi pamięć nie myli, jest to samiczka z 28 września. Aktualnie chyba trochę zaczyna zmieniać okrywę, więc tej sprężystości nie ma, ale Nie ma najlepszej, a może tak, ale również jest to fajny włos. O, również samica na pięknej stójce i pięknej głowie. Taki właśnie kształt głowy samczy, nazwijmy to. W tym roku za cel sobie położyłem. Stójkę to już była w miarę fajna, okrywy też nie najgorsze, ale poprawić kształt głów u samic, żeby nie były takie głowy, nazwijmy to szczurowate, tylko takie bardziej właśnie kwadratowe samcze i w barwie czarnej, i w barwie szarej. Mówię o tych dwóch barwach tylko z tego względu, że tak jak wspominałem tam kilka nagrań wcześniej, z barwy żelazistej postanowiłem, no może nie wyjść totalnie, ale ograniczyć do takiego stopnia, żeby to zostało tam 2, 3, 4 sztuki do użytku dla mnie. Na wystawę z nimi nie będę jeździł. Bardziej to do pomieszania genów pod kątem czarnych. Robię to z tego względu, że trzy kolory opanować na dobrym, wysokim poziomie to trzeba dużo pracy i dużo czasu, a jak nie tylko u mnie, a zresztą wszystkich osób z tym czasem jest bardzo słabo, więc stwierdziłem, że zostają czarne i szare. O, tak wygląda samiczka. No dodam tylko, że to są króliki już teraz w wadze, ona pewnie ponad 7 kg, tamten przed siódemko samczyk. Zaraz pokażę jeszcze szarą, co również ma ponad 7 kg październikowo. No nie ukrywam, że te króliki bardzo dobrze rosną, no tam genetyka robi swoje, nie chorowały. Przy żywieniu teraz tych starszych już 70% samowies. Nie chcę, żeby się pozapasały, nie chcę, żeby zaraz powywalało im pod gardla czy luźne skóry. Ograniczam ten wzrost, niech sobie rosną tak minimum, mają czas z wczesnych miesięcy są, także nie muszę tu jakoś gonić wielkościowo. No i jeszcze jeden czarny samiec. Już tak, żeby skończyć temat tych czarnych. Ten królik za to jest, o, na kapitalnych łapach. Grube łapy. To jest również samiec październikowy o numerze 10 1 31 bodajże. Piękne łapy, to co widać. Głowa też powinna być fajna. Jest on z połączenia samca od pana Jarka Malinowskiego i samicy od Mateusza Pustelnika. Samiec od pana Jarka żelazisty też był pokazywany, taki samiec na mocnej głowie, pięknym, pięknym uchu. Ten samczyk młody, nie będę go też długo trzymał, bo on ma to tendencję, że przez to, że idzie do góry, tak ładnie staje, to tak samo lubi ładnie polecieć, więc nie chcę, żeby sobie zrobił krzywdę. Więc tylko tak go szybko chciałem zaprezentować, bo był pan Jarek, bardzo mu się podobał ten samiec pod kątem właśnie głównie grubości łap. O, to taki przegląd czarnych młodych. Zaraz pokażemy coś z szarych.
Teraz szara samiczka, pokazywana była ostatnio u mnie na Facebooku. Królica, to co widać, kapitalna budowa, to po prostu szerokość u tego królika to jest mega. Okrywa też jest super. Jest to samiczka z października, z 6 numerze 10.1.126. Na Facebooku można sobie zobaczyć ją właśnie ostatnio, jak była dodawana, jak również jak była dodawana w wieku 3 miesięcy. Jest to królik ponad 7 kg. Także od razu zastrzegam, można sobie zerknąć, jak wyglądała jako młoda, żeby znowu mi tam nie zarzucano, że oszukuję na wadze, ale po prostu to co widać. Mega wielka królica. Szeroka, mocne łapy, fajne ucho. Jest to na posamcu od Pawła Krawczyka. Samcu 1.1.15 z linii Hena. Henmarkę tak naprawdę połączenie. A matka jej to moja samica o numerze M-167 11 0200. Z połączenia ta matka jest samica od pana Jarka i mojego samca. Prezentowana jej córka. No to co widać, no naprawdę fajnie powychodziły. Może jeszcze pokażę drugą z tego miotu, jej siostrę. Siostra jest troszkę mniejsza, natomiast siostra jest na według mnie mocniejszej głowie. Budowo bardzo nie odbiega, ale ta jest, powiem szczerze, ile by jej nie dał, czego by jej nie dał, tak jak daję tylko raz wieczorem je karmię, rano nie dostaję, to przychodzę rano zerknąć tutaj, jak tu wygląda, czy nikomu się nic złego nie dzieje, czy woda wypita, to u niej zawsze jest miska pusta, także dlatego nie ma co przesadzać, bo mogłaby rosnąć chyba w nieskończoność, ale to nie o to chodzi. Siostra o numerze 10 10 1 124. Włos równie fajny, to co mówiłem, budowa taka sama szeroka, tylko jak dla mnie, tak jak wspominałem, chyba ma bardziej taką samczą głowę, o może to tak nazwijmy. Myślę, że spokojnie samiec październikowy nie powstydziłby się takiej głowy, jak ona ma, przepraszam. Co tu jeszcze? A, chciałem jeszcze dodać w tym miejscu, tak jak pokazuję te numery tatuażu, jak wygląda wielkość znaczków w uchu u królików moich z tego sezonu. Tak jak tam pokazywałem, mam to inną tatuownicę, większą, więc te cyferki zupełnie inaczej wyglądają. Są, tak jak tutaj widać, zawsze nad główną żyłą.
W prawym uchu i w lewym. Mówię to z tego względu, że tak jak tam wspominałem we wcześniejszym nagraniu, którym wcześniejszym, już nie pamiętam dokładnie, część młodych z tego sezonu będzie wbijana na PL-ki z racji właśnie tej wystawy europejskiej, ale będą to dopiero z numerami PL12, czyli od stycznia 12 roku, bo dopiero od tego momentu mogę tatuować na PL-ki. Będą to, tak jak widać, duże cyfry wbijane nad żyło. Mówię to z tego względu, że ostatnio na Facebooku pojawiło się na jakiejś grupie tam, pojawił się na jakiejś grupie post, gdzie chłopak rzekomo dodał królika, że go kupił z mojej hodowli. Tylko że królik był o numerach PL21. Był to dorosły królik. To łatwo sobie wyliczyć z cyferek, że to był królik z lutego 21 roku. Zupełnie inny rodzaj tatuażu, małe cyferki na środku ucha. I właśnie taka trochę mała, mała no nieprzyjemność wynikła. Nie sądziłem, <laughs> że ktoś się może podszywać, że ma moje króliki. Dlatego tak jak teraz pokazuję, jak ja je tatuuję. I dopiero to będę od stycznia tego roku, aczkolwiek nie ukrywam, że znaczków na PL-ki mam bardzo mało, mam ograniczoną ilość, więc wątpię, że cokolwiek z PL-ek będzie sprzedawane. Może będą sprzedawane jako dorosłe tam pod koniec roku, więc tak ostrzegam, czy przypilam. Jakby gdzieś się pojawiło coś takiego, że ktoś rzekomo mówi, że te PL-ki to są moje króliki, to od razu mówię, że nie. A oprócz tego każdy królik, który ode mnie wychodzi z hodowli, dostaje rodowód. Jest najprostszy sposób, żeby sprawdzić, czy to faktycznie jest mój królik. Jak ktoś tam mówi, że to jest mój, niech pokaże dokument na to, czyli papier, rodowód, pochodzenie królika. Jak nie ma takowego, no to nie mamy o czym rozmawiać. Więc to tak, odbiegając od tematu, jeszcze tu pokażę właśnie okrywę. Fajne króliki, naprawdę ładne powychodziły. Myślę, że jeszcze jakiegoś jednego samczyka i kończymy, pokażę. I teraz samczyk z listopada, z podobnej linii co tamte prezentowane samiczki. Również na świetnej okrywie. Zaraz tu powiem pełnego pochodzenia, tylko zerknę w ucho. O, jakie numerki ma? 11 1 35. To jest chyba 6 listopad on był. Mówię z tego względu, że podobne pochodzenie, gdyż jego ojciec i matka tamtych samiczek to było rodzeństwo z tego samego miotu. Natomiast matka tego samczyka to samica moja o numerze M-167 9 0 174.
Córka samicy 12922, która to tam wydała na świat właśnie wiceczempiona i inne królice, które były w Boguchwale fajnie ocenione. Może mi się uda pokazać na tym samczyku, bo on ma kapitalne podszycie. Dużo królików powychodziło właśnie z tej linii 12922 na kapitalnym podszyciu. No myślę jeszcze tylko <laughs> dodać, że jak na królika w tym wieku i łapa fajna, gruba i łepek fajny. No krywę to co widać, no ładny samczyk mi się wydaje powinien wyjść z niego. I zaraz pokażemy, jak trochę jest wariat, więc może mi się uda to podszycie ładnie. Mam nadzieję, że chociaż trochę było to podszycie widoczne. No nie wiem, jak ten telefon mi się udało trzymać, bo samemu nie jest tak łatwo nagrywać jednocześnie i tutaj dmuchnąć mu odpowiednio w podszycie. Dodam jeszcze tylko, że to jest również, o właśnie, wariat, który lubi sobie ze stolika zeskoczyć, o, ale jeszcze można go zobaczyć w tej perspektywie, jak on wygląda. No, to co jest właśnie zastanawiające mnie i nie ukrywam, że będę może nie prowadził jakieś badania, ale podpytam się innych osób, czemu może tak być, że z tych desek te króliki naprawdę co drugi zeskakuje. Co drugi, który go pokazuje, to zeskakuje. Natomiast jak tam mam w drugim pomieszczeniu ten wózek, na którym właśnie jest taka zielona wykładzina, to te króliki, które zeskakują z desek, z wózka nie wyskakują. Nie wiem, czemu tak jest, czy one się boją tych desek. Ale o, można jeszcze sobie z tej perspektywy zobaczyć jego wygląd. Okrywa jaka jest fajna, ciemna, łepek. No ładny królik. Dobra, więc na tyle by było. Na dzisiaj by było tyle. Nie przedłużam. Dziękuję wszystkim za komentarze, za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.